Słuchajcie, wzięłam się za obcięcie liści host. Dlaczego warto obcinać liście host przed zimą? Ponieważ zapobiegamy chorobom grzybowym i bakteryjnym. Liście host po przymrozkach więdną, brązowieją, robią się takie zazwyczaj obślizgłe, okropne. I wtedy w tej martwej tkance liści rozwijają się patogeny. Szara pleśń i zgnilizna. Jeżeli to zostawimy na rabacie, to wtedy zarodniki przetrwają zimę, zaatakują młode liście wiosną. Ograniczenie żerowania szkodników. Martwe liście są świetnym schronieniem dla na przykład ślimaków lub innych szkodników, które zimują właśnie w tych resztkach. Estetyka i porządek w ogrodzie. Po przemarznięciu robią się miękkie, brązowe, śliskie i nieestetyczne i brzydko po prostu wyglądają. Poza tym gleba o wiele lepiej oddycha, jeżeli ich tutaj po prostu nie ma. Termin obcinania październik, listopad, wtedy kiedy robią się już po prostu brzydkie. Jeżeli nie są porażone żadną chorobą, możemy je wyrzucić na kompost. Jeżeli są porażone chorobami, wyrzucamy do odpadów bio. Jeżeli lubicie rośliny, jesteście ciekawi, co inni mają w ogródkach, zasubskrybujcie nasz kanał.